Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym kontynuować temat blaszki miażdżycowej, tego co się tworzy w tętnicach, <clears throat> utrudnia przepływ krwi i powoduje wiele różnych doległości, w tym wzrost ciśnienia tętniczego i często zawały i różne inne nieprzyjemne rzeczy. W poprzednim małym wykładziku opowiedziałem <clears throat> o tak zwanych centrach biomineralizacji, czyli miejscach, w których ta blaszka miażdżycowa się rozwija. Badania wskazują, że są to miejsca uszkodzeń zarówno ścian tętnicy, powierzchni wewnętrznej tętnic, czyli intimy, jak i uszkodzeń elementów serca, na przykład zastawek, <clears throat> w tym zwłaszcza zastawki aortalnej. Zastawka aortalna i jej elementy podlegają mineralizacji albo cholesterolem, albo mieszanej cholesterolowo-fosforanowej. Jeżeli płatki zastawek są usztywnione, to zastawki się nie domykają. No i pociąga to za sobą ogromną ilość różnych mało przyjemnych rzeczy. To już są lekarskie sprawy, w to się nie będę mieszał. Dzisiaj chcę opowiedzieć Państwu o miejscach, w których występują te uszkodzenia właśnie, uszkodzenia, na których rozwija się potem miażdżyca, czy rozwijają się blaszki miażdżycowe. Tutaj mamy powierzchnię płatka zastawki aortalnej. Płatki są zbudowane z włókien kolagenowych. Tu przy niewielkim powiększeniu w mikroskopie skaningowym widać, że te włókna kolagenowe są porozdzielane, tworzą się takie miejsca, w których kolagenu brak. I co ciekawe, tutaj tych niebieskich strzałek jest sporo, to są miejsca uszkodzeń, nie wszystkie. Uszkodzenia w sercu mogą powstać między innymi pod wpływem krwi, która pompowana jest przez zastawki, przez zastawkę, przez płatki zastawek na zewnątrz do aorty, zwłaszcza jeżeli w krwi są transportowane różnego rodzaju toksyny, na przykład Toksyny powstające w stanach zapalnych, infekcjach itd. No, krew pod dużym ciśnieniem uderza w płatki zastawek, zastawki się otwierają, krew wypływa na wierzch. Ale te toksyny powodują zniszczenia, takie jak Państwo tu widzicie. I w tych miejscach zniszczeń rozwija się mineralizacja. Tutaj są początki zwapnień, ale też zwapnienia zawierające domieszkę cholesterolu. Tutaj mamy też takie troszkę z boku, ale jest, prawda? Następnym przykładem takich zniszczeń płatków zastawki jest zniszczenie, powiedzmy sobie, rodzaj zniszczenia strukturalnego, kiedy na powierzchni płatka, który powinien być gładziusieńki, idealny, w miejscach właśnie uszkodzeń powstają tego typu struktury, które są szczególnie podatne na mineralizację, zwłaszcza te takie miejsca, gdzie dochodzi do rozwarstwienia włókien kolagenowych. To jest cała strefa taka zmieniona na płatku zastawki. To jest 0,05 mm skala, czyli to są bardzo małe rzeczy. No i tutaj już w tych miejscach zniszczeń rozwija się blaszka miażdżycowa, bardzo wczesne stadium. To są właśnie te takie jasne punkty. Jeżeli by to jeszcze bardziej powiększyć i starać się znaleźć bardzo wczesne stadium niszczenia płatków zastawek, tych zastawek zostało przerobionych dość sporo, no to tu jest taka strefa objęta, no powiedzmy może nie zniszczeniem, ale pewnymi deformacjami i te białe punkciki zaznaczone czerwonymi strzałkami to są miejsca, gdzie zaczyna się na płatku zastawki rozwijać właśnie ta mineralizacja, biomineralizacja. A jak to wygląda w tętnicach? Proszę Państwa, to jest zdjęcie zrobione przy pomocy mikroskopu biologicznego na preparacie histologicznym barwionym. Tu mamy 10 mikronów i obraz jest nieostry, widać piksele, dlatego że fotografia została jeszcze dodatkowo powiększona komputerowo. W związku z tym, no ale nie chodzi o to, żeby pikseli nie było, tylko chodzi o to, żeby widzieć i zrozumieć, co tutaj na tym obrazku jest. Po pierwsze widać, że intima, która tutaj wyściela wewnętrzną ścianę aorty, tętnicy, Jest bardzo pofalowana, miejscami jest rozdzielona, prawda? Ona się jak gdyby rozwarstwia, czy też odwarstwia się od samej ściany tętnicy. Te deformacje górki i dołki w tej intimie są miejscami uszkodzeń, w których rozwija się blaszka miażdżycowa. Tu, proszę Państwa, jest bardzo wczesne stadium powstawania blaszki miażdżycowej tuż pod intimą. To jest intima, a tutaj tworzy się koncentracja taka cholesterolowo-mineralna, cholesterolowo-fosforanowa. Były badania zrobione. Tutaj mamy przypadek, kiedy blaszka miażdżycowa już jest rozwinięta dość mocno. To jest ta blaszka miażdżycowa, która jak widać nie jest jednorodna, ma takie konkrecje cholesterolowe, w których oprócz cholesterolu są też fosforany. Tych fosforanów jest zmienna ilość, prawda? I ta blaszka miażdżycowa tutaj jest, że tak powiem, przylepiona, czy znajduje się na wewnętrznej powierzchni tętnicy, no, w miejscach, które no, nie mamy takiej możliwości powiększenia tego, ale w miejscach, gdzie ściana tętnicy jest uszkodzona. A teraz, jak to wszystko się dzieje? Ta blaszka miażdżycowa jak powstaje, która potem powoduje tyle różnych kłopotów. No więc ściana tętnicy wygląda mniej więcej w ten sposób, ujmując to graficznie, to jest skąd jest to wzięte? Z internetu, to nie szkodzi, ale rysunek jest bardzo informatywny. I proszę Państwa, miejsca uszkodzeń ściany tętnicy, no to są po prostu miejsca, gdzie został kawałek zniszczony, rozpuszczony i tak dalej. Tutaj w tym miejscu struktura biologiczna tych wszystkich elementów budujących ściany i mięśniówki, i komórek, intimy, to wszystko jest zniszczone. Oczywiście to jest skala mikro, więc to są dziesiątki mikronów albo wręcz nawet pojedyncze mikrony. Więc Setne i tysięczne milimetra. To zjawisko na tym poziomie się odbywa. Te zniszczenia, no to tu wygląda, że jest jak gdyby wymyta część ściany aorty, a ona jest po prostu rozpuszczona i znikła. Tutaj na tej powierzchni, to jest tutaj ten rysuneczek drugi, gdzie tu mamy warstwę intimy zbudowaną z fosfolipidów o budowie polarnej. Tutaj pojawiają się zerwane wiązania międzyatomowe, które obdarzone są ładunkami, plusami i minusami. Jeżeli cokolwiek przepływa w pobliżu takiego uszkodzonego miejsca, no to tutaj się łapie plus do minusa, minus do plusa, no i zaczyna się budowa blaszki miażdżycowej. Jeśli chodzi o to, co się w tych miejscach uszkodzeń dzieje, co nazywamy potocznie blaszką miażdżycową, to się okazuje, że na przykład w zastawkach serca następuje w strefach uszkodzeń, bo tu jest taka dziura, jak gdyby o wielkości powiedzmy 10-15 mikrometrów. W tych miejscach uszkodzeń zaczyna się krystalizacja różnych rzeczy. To może być cholesterol, albo też tu jak na tym zdjęciu, to wszystko są mikro, super mikrokryształki o wielkości poniżej 1 mikrometra, czyli 1/1000 milimetra, maleństwa, prawda? Tu zaczyna się krystalizacja i zaczyna się jak gdyby zapełnianie tego uszkodzonego miejsca przez wtórne substancje. Albo jest to cholesterol, albo tutaj akurat są fosforany, ale tu w miejscu takiego uszkodzenia, to jest takie miejsce uszkodzenia, to czarne całe, krystalizują na przykład kryształki cholesterolu. To jest kryształ cholesterolu. Tu jest skala 5 tysięcznych milimetra, maleństwa, prawda? No ale potem to rośnie i zamienia się w blaszkę miażdżycową. Ten moment zarastania tych miejsc uszkodzeń, zarówno elementów serca, jak i elementów tętnic, tu został uchwycony. Tu jest miejsce uszkodzenia powierzchni tętnicy wewnętrznej, czy ściany tętnicy pokrytej intimą, prawda, czyli śródbłonkiem. I tutaj nastąpiło uszkodzenie z powodów nieznanych i to uszkodzenie, ta dziura jak gdyby zostaje zabliźniona włóknami kolagenowymi, ale również zawierającymi cholesterol. To jest Samo leczenie, samo naprawianie się uszkodzeń, akurat w tym wypadku małej tętnicy. To zostało uchwycone w bardzo wczesnym stadium, to samo leczenie, samonaprawa. Ona potem, gdyby nie została wyjęta podczas operacji, ta część tętnicy, no to dalej by się zabliźniała, aż by utworzyła się w tym miejscu blaszka miażdżycowa, która w następnej fazie rozwoju wygląda w ten sposób. To już są takie agregaty cholesterolowe głównie, ale nie tylko, cholesterolowo-fosforanowe, które w miejscach uszkodzeń, które są pod tą blaszką, pod tymi fragmentami blaszki, bo tu jest 10 mikrometrów czy 10 tysięcznych milimetra maleństwa, no ta blaszka potem rozrasta się do takich rozmiarów, że utrudnia przepływ krwi. Biorąc to wszystko pod uwagę, można powiedzieć, że blaszka miażdżycowa jest, przede wszystkim powstaje w miejscach uszkodzenia elementów serca i tętnic. Te miejsca uszkodzeń są w pewnym stopniu przypadkowe, bo one mogą wynikać z genetycznych pewnych historii przekazywanych z ojca na syna i tak dalej. Może być kwestią przebytych chorób, bo właśnie podczas infekcji różne bakterie, wirusy wytwarzają toksyny, które niszczą, prawda, ściany tętnic. Może być też wynikiem skażenia środowiska, różnych chemikaliów, które wchłaniamy do organizmu i tak dalej. No i alkoholu, który niszczy też przy większych stężeniach tkanki i tak dalej. Te miejsca są dosyć przypadkowe. Raz jest to jedna tętnica, raz druga, raz wyżej, raz niżej. Co rządzi tym wyborem miejsc uszkodzenia, trudno na razie powiedzieć. W każdym bądź razie, bez wątpienia, ta blaszka miażdżycowa stanowi jak gdyby taki bloker miejsc, w których rozwija się, to znaczy tam, gdzie są uszkodzone tętnice i gdzie są uszkodzone elementy serca, głównie zastawki, rozwija się właśnie ta mineralizacja czy biomineralizacja, bo to jest mineralizacja elementów biologicznych, więc biomineralizacja, która jak gdyby jest rodzajem blokera, takiego plastra, który w miejscu uszkodzenia no, w jakimś stopniu blokuje to miejsce uszkodzenia przed dalszym rozwojem. Sama blaszka może się nadal rozwijać niestety, bo gdyby jej rozwój zatrzymać na tym bardzo wczesnym etapie, kiedy ona zabliźnia uszkodzenia tętnic i uszkodzenia elementów serca, to wtedy miażdżyca byłaby, że tak powiem, no, nieszkodliwa. Ta blaszka by się nie rozwijała, ciśnienie tętnicze by nie wzrastało, a więc prace powinny się skoncentrować na tym, żeby rozwój tej blaszki miażdżycowej zatrzymać na bardzo wczesnym etapie rozwoju, żeby ta blaszka się nie rozwijała, żeby zakleiła, że tak powiem, miejsce uszkodzenia i koniec. I na tym by się skończyło. Jak to zrobić? No to najpierw trzeba zrozumieć, na czym mechanizm polega, a potem ewentualnie próbować go zastosować, żeby tą blaszkę zatrzymać w bardzo wczesnym etapie rozwoju. Chcę jeszcze przypomnieć, że w żyłach blaszki miażdżycowej nie ma, dlatego że tam zarówno skład chemiczny, jak i warunki fizykochemiczne, kwaśność krwi żylnej, zakwaszenie wynikające przede wszystkim z obecności dwutlenku węgla, no nie pozwalają na odkładanie się fosforanów i w dużym stopniu również na odkładanie się cholesterolu. Także ta blaszka miażdżycowa, która no daje nam po kościach, w sumie jest rodzajem lekarstwa, samoleczenia się elementów tętnic, elementów serca, zabliźniania tych miejsc uszkodzeń. No tyle, że ona się jak nadmiernie się rozwija, no to powoduje znane wszystkim kłopoty zdrowotne. Prawda? No. Więc badania w kierunku wykorzystania tej blaszki miażdżycowej jako takiego samoleczenia się uszkodzonych elementów tętnic i serca, no, powinny się rozwijać i może zostaną znalezione sposoby na wstrzymanie rozwoju tej blaszki miażdżycowej, no i wyleczenie miejsc uszkodzenia, więc dłuższe i zdrowsze życie człowieka. Dziękuję serdecznie za cierpliwość. Polecam się na następne spotkanie. Do usłyszenia.